Dawno temu wraz z moim starszym bratem często bawiliśmy się pistoletami na wodę. Pewnego wieczoru, gdy rodziców nie było w domu, ja, mój starszy brat i nasz kumpel bawiliśmy się w policjantów i złodziei. Dochodziła już 22. Byliśmy w ogrodzie, kiedy nagle zauważyliśmy wysokiego, czarnoskórego mężczyznę. Nie mam pojęcia, kim był, ani co robił w naszym ogrodzie. Nagle powiedział: hej, mogę się z wami pobawić? Odwal się, odpowiedział mój starszy brat. W tym momencie nieznajomy przyłożył sobie dwa palce do skroni i przerażająco się do nas uśmiechnął. Bardzo się wtedy bałem. Wymierzyłem z zabawki w faceta, który w tym momencie wsadził sobie kawałek szkła do ust i zaczął go gryźć. Na czole miał blizny w kształcie krzyża, a z ust leciała mu krew. Nie wiedzieliśmy, co zrobić, więc zaczęliśmy uciekać do domu. Nasz kumpel przeskoczył przez płot i już nie wrócił. Zamknęliśmy drzwi, po czym zadzwoniłem do mamy. Niestety było zajęte. W tym momencie usłyszałem głośny trzask z drzwi prowadzących na ogród. Mój brat złapał mnie za koszulę i pobiegliśmy na górę do sypialni rodziców. Schowaliśmy się pod łóżkiem. Wciąż nie mogłem dodzwonić się do żadnego z rodziców. Leżeliśmy w ciszy przez około minutę, kiedy nagle nieznajomy wszedł do pokoju. Chciałem się lekko wychylić, ale w tym momencie usłyszałem dźwięk przeładowania broni. Mój brat błyskawicznie uderzył napastnika. Wybiegliśmy z pokoju i zaczęliśmy uciekać. Gdy już byliśmy przy drzwiach, usłyszeliśmy wystrzał. Szybko pobiegliśmy do najbliższych sąsiadów i powiedzieliśmy, co się stało. Zadzwoniliśmy do naszych rodziców i na policję. Gdy przyjechali na miejsce, znaleźli ślady krwi prowadzące do naszej łazienki. Kiedy weszli do środka, zobaczyli martwego mężczyznę z pistoletem w ustach. Wciąż zastanawiam się, czy zabójca chciał, żebyśmy widzieli jego śmierć, czy może chciał nas wcześniej zabić.